Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy 25. Dzisiaj mamy 25 sierpień 2025 rok. Drodzy Państwo, teraz robię takie roboty jak przygotowuję pszczoły do karmienia, zmniejszam ula, zmniejszam gniazda ul, wycofuję korpusy nadstawkowe, półnadstawkowe. No i też pudruję pszczoły, choć to nie było zamierzeniem dzisiejszej moich zabiegów, ale tak się w ostateczności to skończyło, ponieważ niektóre rodziny, mimo że są mocne, no nie mają w gnieździe nic. Także posypuję cukrem pudrem, to niestety tym zdepopuluję warozę i pszczoły podkarmię na ten dzień dwa bez syropku. No i tu jest, proszę Państwa, proszę popatrzeć na tą pszczołę, jaka czerwona chwilami. Jaka czerwona. Coś jest na tej ramce, ale ta ramka letka. To znaczy, że nie jest tu zbytnio natłoczone. No niestety ten na włoci jest. Jak kot napłakał, było ciepło, mokro, wilgotno. Wszystko nawłoć miała co chciała i tak jej nie ma.
I godziny południowe. No tu jest w tym ulu chyba najcieniej. Przypuszczam, że mogą mieć coś w gnieździe <clears throat> naskładane. Zobaczymy. No tu jest taka ramka ciężka. No i widzicie, nie ma żadnej roboty na węzie. A podobno tak świetnie sobie radzą na węzie u was. Jak dacie cukru oczywiście. No teraz idę to, drodzy Państwo, przełożyć. Drodzy Państwo, idę chwileczkę to przełożyć i wracam do ula. Już się melduję. Tu nadstawka jest mi potrzebna na ramki. No i teraz, drodzy Państwo, zaglądnę do gniazda. Zobaczymy, co ta rodzina pszczela ma w gnieździe. Mimo że masę pszczół w polu, bo to godziny południowe, To w ulu tych pszczół też nie brakuje. Ale zobaczymy, co tu zostanie po wykarmieniu. To jest ważne. No już na pierwszy rzut oka już jest jedna ramka do wyrzucenia. I proszę Państwa, tu muszę... O cholera. Tu muszę mieć taką... Ta ramka musi pójść dosłownie na powałkę. Proszę Państwa, taki jest wniosek, że nowe ramki na koniec gniazda, to pszczoły chętnie to zarabiają. No i proszę Państwa, tu jest ta olbrzymia matka, która mi uciekała. Popatrzcie się, jaka olbrzymia. No i matkę trzeba wstrząsnąć do ula, a ramkę z miodem wziąć. A ten czerw to odsklepić przy miodobraniu i wyrzucić. Przy okazji przepatrzę, jak z warozą. No nie ma innego wyjścia, drodzy Państwo. No, trzeba coś z tym robić. Także, i proszę Państwa, pasek miodu. I to w dodatku jeszcze zasklepionego, widzicie? No, rodzina zajerzysta. Ile tych ramek jest? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No i na 9 ramkach ona chyba zostanie. O! Ta ramka taka pokraczna, ale cała tu zaczerwiona. No nie da się jej wyrzucić. Tak. Tyle pszczół i tyle czerwiu, drodzy Państwo. Tylko że nie wiadomo, ile w tym czerwiu warozy. Pszczoły się wyeksploatowały na jego wychów, a nie wiadomo, co pod tego czerwiu wyjdzie. To jest cały sęk w tym. No pszczoła piękna, kolorowa. Pszczoła piękna, kolorowa.
No jak na ten dzień, tych pszczół jest dość dużo w ulu. To jest taka ramka nowsza, lżejsza, bo te stare ramki są ciężkie jak ołów. No i masę młodej, młodej pszczoły. No nic nie wskazywało, proszę Państwa, żadne znaki na niebie i na ziemi, że w mojej pasiece mogą być takie pszczoły. No tam może pójść na pierwszą ramkę, tu gdzie jest, bo to będzie po prostu coś nowego w gnieździe na wiosnę. No i tu jest dużo pyłku. No i teraz to gniazdo muszę ułożyć już bez gwoździa. Tylko jadę wszystko na 1 centymetr. Drodzy Państwo, wszystko jadę w granicach plus minus 1 centymetra. To już nie jest takie ważne w tej chwili. Tylko mały wylotek, mały, mały wylotek. A do tego, żeby tak uczynić, nie może być mały wylotek i dennica siatkowa. No widzicie, że te pszczoły mi się nie mogą pomieścić w ulu. O Boże, coś mi to nie wychodzi. Tak bardzo się spieszę. Kartofle do kopania, pszczoły do karmienia. I jak się tu nie spieszyć?
No jak, drodzy Państwo, nie wygląda to na to, żeby w tym ulu się rozpanoszyła waroza. No niestety ten czerw odsklepię i wyrzucę. Czasem trzeba podejmować takie drakońskie 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Czasem trzeba podejmować takie drakońskie środki, drodzy Państwo, bo chodzi o, żeby te roboty jakoś ubywały, a nie stale grzebać całą jesień, albo ci ten plaster odsklepią, albo nie. No i teraz to około 20 deka pudru, zapudrować wszystko. A. Także tu nie ma szans cokolwiek zmieść. Posypać po górze, pszczół dużo między ramkami, na pszczołach się zatrzyma. Także na pszczołach się to wszystko jakoś zatrzyma. O. Żeby to wyzbierały, uporządkowały, dać im ze 2 dni i co z grubsza robotę zrobią. O, drodzy Państwo, widzicie, jak to wszystko ładnie dyga. Tak, w środę tu będzie te gniazda układane, syrop gotowany. Dzisiaj jest poniedziałek. To powinno być wszystko ok. No i proszę Państwa, tymi romantycznymi ujęciami serdecznie się z Państwem żegnam.